Cześć wszystkim, to xswit, witam was z powrotem w G T A San Andreas. Dawno nie było G T A San Andreas, dlatego czekałem na nową kartę i właśnie e, więcej informacji na temat czemu filmów nie było, będzie w specjalnym odcinku informacyjnym. <laughs> A teraz poprawię sobie ekran. E, Okej. I idziemy na misję. Idziemy do Rydera na misję. Zobaczyć jakąś... No i mam broń, o właśnie. O broni mówiąc, pójdziemy sobie wziąć broń jeszcze. Zanim gdziekolwiek pójdziemy na początek. Dach. <laughs> Eee, to zjedz coś. Eee, dla nieogarniających tamten ziomek powiedział, że głodny jest.
Ah.
Lol, z tego upadnięcia D M G wziąłem. Dobra, katalizator.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, strong.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boy.
Man, who you calling boy, fool?
O nie.
Well, what should I call you, midget?
How about prick?
Prick.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat me.
Mmm, my wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a, how you say, little something something on board for you boy. Square business, man.
Catch you later, homeboys.
No, szykuje się jakaś akcja.
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers. Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in five.
Okej. Szykuje się jakaś akcja. Um.
You drive, C J, seeing ass, you Mister Driver and all.
Ah, uh, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Good. Means you concentrate on the road then.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
It's trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging him to death?
Watch the road, motherfucker. The road.
<laughs> A, lol. A, pamiętam tę misję.
Yeah, here we go.
That's our train, all right. Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Eee, szalawy.
Ammo, kasa, nie!
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Kasa i ammo.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Strzelamy. <laughs> sto procent koncentracji.
Go check out the train, C J.
Dobra. Tutaj jest chwila, żeśmy poszli sobie, ogarnęli amunicję, wszystko, wszystko. Dobra, nie ma nic, siadamy.
Damn, what is that?
O, odjeżdża.
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, C J.
To łap. Oj. <laughs> Aha, to mogę siłę. Dobra, zapomniałem. Um, to łap więcej.
Damn, not so hard.
<laughs> Jak to się odbiło?
Nice throw, fool.
Okej. Okay.
Shit, I nearly dropped that one.
Wow. Czy to było coś wybuchowego? Tak, to było coś wybuchowego. I znowu. Dobra. Trzymaj jeszcze to. O nie. Ups.
You trying to kill me.
Derp.
And another one.
Jezu, jak ten pociąg jedzie. Oj. <laughs> Oj. No, łap to. Lolololol. Jak go rzuca.
Okay, C J, that's all I can carry.
To było dziwne.
Hop in the car and stab out, fool. Man, we got one time on our tail.
Mm, fajnie.
Reflexes not totally.
Akurat się policjant obok nas zrespawnił. O, ciekawe.
Police, C J.
O kurde.
You ain't never gonna catch this gangster, fool.
Au. E, o mnie mówisz? <laughs> Jak nie ogarniać, to przeczytajcie napisy. Okej. To było proste.
Head back to Grove Street, fool.
Tutaj jedziemy na Grove Street. A, znów czas nie pilnuje. Powiedzmy, że walniemy sobie dwie misje i będzie git. A, dostałem radę, żeby nakręcać po piętnaście minut, więc postaram się tego trzymać. Mam nadzieję, że nie przekroczę, nie przekroczę tych trzynastu, trzynastu, piętnastu minut.
Look out!
Nie, ty chciałeś, aha. <laughs> Jestem mądrzejszy od gry.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
L B's coming over to stash the shit.
Okay, later then.
For life, C J. For life, you heard?
No, to była nawet łatwa misja. Um, to co, lecimy jeszcze raz z Ryderem, zobaczymy co chce.
Hey, Ryder! This nigga low. Ryder!
Yeah, C J. Hey, C J, tell me why I didn't finish high school.
Cause you been dealing drugs, man, since the age of ten.
No, that ain't it.
<laughs> Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, yeah. A genius.
<laughs> Oh, oh yeah.
Who has more straps than anybody?
More
Who has all the straps, huh?
Uh, a man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga. The army.
<laughs>
Let's go.
Yeah.
Coś ciekawego się...
Yeah. Get that out of my face, man.
Go hit the way, man. Go hit the way.
I, you know I don't fuck with that, man.
Oh, come on, man.
Come on.
Buster.
<laughs>
She too nice to be a hoe.
Gdzieś mi to pisze cały czas. Um,
Yo, give me some love, homie.
wsiadam do auta, jedziemy.
Little Mark.
A jak pewnie widzicie, radio mam włączone, a to z przyczyn e, YouTube'owych.
You think you can roll this van without killing us both?
Hey, Ryder, where we going?
Ocean Docks.
How we get this van?
Mm.
It wasn't outside when I came through.
My homie L B, he like a clockwork ninja. Real dependable, unlike some of you motherfuckers.
Give it a rest, man.
Ninia.
I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you, C J, you gotta stick by your homies.
Wujek sam Ninia. <laughs> O Boże.
Yeah, I guess.
A, chyba jestem nie na tym moście, co powinienem być. Szlag. <laughs> A, z tego co wiem, to przez wodę nie przejdziemy. Tego moda nie mam, znaczy... Jeszcze nie mam. <laughs> Nie, nie będę tego moda instalował. Po co? Bo to będzie xswit cheatuje jeszcze, kurde. To twoje auto zamiast utopić się i wybuchnąć, to sobie hoveruje nad wodą. <laughs> <laughs> Um, <clears throat> dobra. Skupmy się na drodze zamiast o pierdołach. Um, ups. Daisy. No, nie chciałem go rozjechać. Shit happens. <laughs> Dobra, pro wyprzedzenie, o. To drugie pro wyprzedzenie. Z tego co pamiętam, chyba będzie tutaj wojsko, więc będzie ciekawie. Bardzo ciekawie.
This is the spot. National Guard Depot.
Mhm. Mówiłem, będzie wojsko.
Man, this shit look real serious. Are we up for this?
It's National Guard, fool.
<laughs> Jak wpisał ham.
Weekend soldiers.
Ham?
Ain't no match for Grove Street O Gs.
What? E, hasło. Okej, dobra. Patrz. Chyba mnie widzieli.
Nice job, C J. Thought that was a suicide mission for sure.
Okej.
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
Dobra, nie żyję.
Okay, we in. Move it, Ryder.
Um, czyli pewnie ja mam teraz tym wózkiem coś przywieźć. Czyżby to... Aha.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crate.
Tak, wózki. Wózki? Skrzynki.
Okay, homie, let's load this shit up.
Myślałem, że się dwa złapią, ale tylko jeden. Patrzcie, jakie pro skille. Ma się tego skilla, nie? A, dobra, teraz w dół. Czekajcie, bo ja mogę tym kierować. Kit. Eee... <clears throat> Jakbym się rozbił, to sorry, ale lewą <laughs> ręką kieruję. Ja tych skrzyń potrzebuję. Pięć jeszcze. Dobra, tam są chyba jeszcze dwie z tego co widziałem. To gdzieś będę musiał jeszcze znaleźć dwie skrzynie. Mm, Ryder poradzi sobie, nie? No w ogóle ja mam mało życia, what the fuck.
Shit, C J, shit.
Aj, patrz coś zrobił.
Lol, lol, lol. What the fuck? Muszę uważać, żeby czwórki na numeryczny <laughs> nie nacisnąć, bo mi skończy nagrywanie. Dobra, ja sobie wysiądę i pomogę Ryderowi, bo jakoś mu nie idzie.
Right, I'm just a mark. Oh.
Pyś. Ktoś cię jeszcze strzela.
Who you think you shucking, homeboy?
Nie wiem. Dobra, wsiadamy i jedziemy dalej. E, widzę tam dwie skrzynki.
They got more crates outside, see? It's too many damn weekend soldiers.
Gdzie? Przecież wybiłem. Ryder sieroto. Widzieliście tego headshota. Ryder by tego chyba za dwa lata nie zrobił i to jeszcze z takiej odległości jak on był. Dobra, jeszcze jedna skrzynka i spadamy. Mam nadzieję, że nie będą nas gonić. Choć znając wojsko, to będą chcieli swój shit z powrotem. Więc tak, zapowiada się ciekawa akcja. Oj, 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 oj. Wow.
They crawling out the woodwork.
Skąd znowu?
What you think now, fool?
Ryder, czy to jest takie ciężkie? Oj, oj, oj. <laughs> Jak ta skrzynka się trzyma?
Come on, C J. We got enough. C J, get up front and drive us out of here.
Prawie mnie zabił, kurde, Ryder. Coś mi się z... Kurde. Zabiliby mnie, nawet byś nie wiedział o tym. A dobra, jedziemy.
They got a storage garage up in Willowfield. Go! Damn, man, these idiots just don't give up.
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
O kurde.
Nice rhymes, man.
No, mówiłem, że...
Hey, we real heavy. Toss some crates.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at them.
Mówiłem, że będą nas gonić. No i... Za nami są, za nami. Łap. Bum.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie. It mess with your mind.
Whatever you say, fool. You
You hit me, punk.
Lol.
don't know what's going on.
And what that mean?
LOL!
I ain't listening to no more of your bullshit. We got the guns. You ain't no gangster, homie. You, you, you what, smooth?
Zaraz cały towar wyrzucimy.
You don't want no trouble.
Oj.
I keep it real.
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie. What you could do if it gave you a hit first.
I ain't listening to you, Carl.
Aha, dobra, wszystkiego nie wyrzuci, tyle dobrze. Chyba wybuchli, coś mi się tak zdaje. Oj. <laughs>
That shit was tight.
Tight? Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
Okej. Ach well, bierzemy broń i spadamy. Dobra, wejdźmy jeszcze na Grove, zapiszmy. I myślę, że zakończymy odcinek. Wiecie co, chcę amunicji. Dwie gwiazdeczki, no, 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 no. Mało życia. <laughs> Niedobrze. Mogłem jednak tego nie robić. Fuck. Odpoczywaj. Biegnij! Dobra. To był zły plan. <laughs> Eee, oj. <laughs> Eee, bum. Patrzcie, zabarykaduję, a i sobie pójdę tędy, a tu.
You can't stop me, dude.
Tu sobie wejdę. Oj, teraz mnie nie znajdą. Kurde, znalazł mnie. To musisz zginąć. You have to be terminated.
I'm on the street for life.
<laughs> Good job. Najlepsza policja na świecie. <laughs> Wjeżdża w słupek na motor. Ojej, ojej, więcej ich jedzie, spadam do domu. Dom Johnsonów. Ciekawe, czy mogą do domu wejść, nie pamiętam już. Ale dobra, zapisujemy. Zapisujemy, o. E, który to był save? Nie wiem, zapiszmy na save numer osiem. No i nie ma już policji. Możemy zakończyć odcinek. Odcinek. Mamy coś w garażu, mamy takie auto. Dobra, niech będzie sobie takie auto. Myślałem, że wziąć policyjny motor, ale kij.
Kick back, little homie.
No kurde, on ma broń.
What's up?
Wiesz co? Sorry. Lubię cię, ale wszystko dla broni.
Like them shoes, C J. Hey, family. Oh, you dropped your snap.
Okej.
My wisdom is there for those that listen.
Dobra.
You trying to check me?
Um, kończymy ten odcinek. Może nie taki najciekawszy odcinek na całym świecie, <laughs> ale z formy wyszłem, bo ponad miesiąc nie nagrywałem. A teraz jak mam kartę, to powinienem częściej nagrywać i więcej gier, dlatego że więcej teraz mogę. <laughs> Dobra, do usłyszenia w następnym odcinku. Był z wami xswit, pa pa.